Wszystko pan ma już?
To pani do tej kamery będzie ta ogólna i...
Wie pan co, jest ta piosenka na koniec YouTube'a. Zespół GAN, piosenka GAN. To jest po planszy tej ostatniej, z Lazurem.
A zaczynamy od której
Zaczynamy tą planszą z Paderewskim, tak?
naszym zdaniem i to tylko tyle, tak? I zaczynamy program.
Czy ty coś powiesz po tej planszy?
Nie, że zaczynamy.
Dobra, to i planszę lecimy ciurkiem, jedną, drugą, zaczynamy. Okno nam nie przeszkadza otwarte.
Dzień dobry, Agata Kowalska, witam Państwa 10 września na naszym nowym kanale, który nazywa się Naszym Zdaniem w programie O co chodzi. Ze mną Marian Kowalski będzie komentował dla Państwa bieżące wydarzenia. Przepraszamy za opóźnienie, niestety formalności związane z wyborami samorządowymi zatrzymały nas w urzędzie. Może coś w tej sprawie wyborów powiesz naszym widzom.
No tak, sprawa jest kuriozalna, bo mamy zebrane podpisy, mamy ułożone listy.